Cześć! Udało nam się dostać do akcji ChcęToPrzeżyć, gdzie wybraliśmy marzenie całą familią, że wyruszamy do Krainy Wygasłych Wulkanów, gdzie będziemy brać udział w geocaching. Trochę jak Escape Room, czyli poszukiwanie, słuchajcie, różnych zagadek, odkrywanie ich tajemnic, ale za pomocą mapy, młoda pokaż mapę, młoda ma mapę i za pomocą G P S-a, tylko takiego innego, nie w telefonie, będziemy się, słuchajcie, poruszać i poszukiwać różnych punktów, w których będą zagadki i różne ukryte skrytki ze skarbami, więc trzymajcie kciuki, żebyśmy dali radę i żebyśmy znaleźli jak najwięcej tych skarbów i wrócili w ogóle tacy szczęśliwi. <laughs> W Krainie Wygasłych Wulkanów. To co, wyruszamy?
Tak!
Tak! Dziś skarbów szukać będziemy, G P S-a i mapę zabierzemy. One drogę wskażą nam, gdzie ukryty jest nasz skarb. I raz, dwa, trzy, mapę czytasz ty, ty i ja. Razem wyruszamy, by odszukać skarb. Prezent katalog marzeń nam dał, bo dobrze nas już dzisiaj znał. Z nim dobrze się bawimy, nie robimy kwaśnej miny. Raz, dwa, trzy, mapę czytasz ty, ty i ja. Razem wyruszamy, by odszukać skarb. Rodzinnie czas spędzimy, razem super się bawimy. Już wsiadamy do samochodu. Hop! Ruszamy do krainy wulkanów!